Dzisiaj się będzie bardzo dużo działo. Zaczynamy, już zaczęliśmy. Wolontariusze od około godziny 8 rano zaczęli chodzić i kwestować po ulicach miasta. Jest 350 wolontariuszy. Poza tym od godziny 10 pod Centrum Handlowym M1 zaczęła się motoorkiestra, podobnie pod Centrum Handlowym Echo. Pod Centrum Handlowym M1 będą samochody rajdowe. Będzie można się tymi samochodami przejechać, wziąć udział w takich dyscyplinach sprawdzających swoje umiejętności właśnie w prowadzeniu pojazdami na trolejach, czyli symulacja poślizgu, pijane okulary, żeby tutaj profilaktycznie pokazywać, jakie zagrożenia czekają przed kierowcami po spożyciu alkoholu. Poza tym samochody z rajdu Monte Carlo i będzie można do nich wsiąść, do samochodu Łada, który będzie w tym roku brał udział w rajdzie Monte Carlo z różnych rajdów samochodowych. To samo się dzieje, podobne rzeczy dzieją się pod Centrum Handlowym Echo. To na zewnątrz, bo już także od godziny 10 w Galerii Słonecznej rozpoczęły się różnego rodzaju pokazy kuglarskie, pokazy tańca, zespół 26600, będą pokazy, będą na małej scenie w galerii występowali artyści z konkursu radomskich Kazików, takie bardziej akustyczne występy. Natomiast od 14 rusza koncert rockowy na scenie głównej, tutaj na Placu Jagiellońskim. Zapraszamy wszystkich serdecznie. Będziemy grali do 21. O 20 światełko do nieba. W międzyczasie pojawi się tutaj też straż pożarna, policja, będą demonstrować swój sprzęt. Można będzie wsiąść do radiowozu, do samochodu strażackiego bojowego, założyć kask, zrobić sobie zdjęcie i wszystko za złotówkę przynajmniej do puszki. Także prosimy, wspierajmy tą akcję. Gra nas bardzo dużo w mieście i cieszę się, że dużo osób się włącza w tą akcję.
Właśnie, jaki macie dzisiaj no w tym roku cel?
W tym roku cel jest ciekawy, tak? Do połowy puszki zbieramy na dzieci, od połowy na seniorów, tak? Także orkiestra gra dla wszystkich i mam nadzieję, że wszyscy się w nią włączą.